Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Dzisiejszy poranek witamy w Ligo di Centro Cadore. Wreszcie powiedziałem to poprawnie, mam nadzieję. No, nie wiem, temperatura chyba ze dwanaście stopni, ale widoki są oszałamiające. Franek dorwał e, prawie mini plac zabaw uszkodzony.
Mini plac zabaw.
Franek, chodź!
Sam nie, Franiu.
Sam nie.
Nie, sam nie. Chodź. Sam nie. Jesteśmy sami.
I robimy na śniadanie. Gotujemy jajka. I tata zje na śniadanie mamy kotlety, bo lodówka coś nie chce działać, więc trzeba się pozbyć rzeczy mięsnych. Więc na śniadanie kotlecik mielamy. <laughs>
Franek.
Mama, sześćko, tata sześćko. Nie, nie.
Nie widzi.
Da, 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 da.
Drugie jajeczko.
Sam obrałeś jajko i teraz zjadasz, tak?
Dobrze, daj mamie to jajko.
Możesz drugie też obrać, jak chcesz.
Obierzesz drugie?
Bo dwie rączki ci potrzebne do tego. To daj mi to obrane już. Odłożymy, a obierz to drugie.
Dobrze.
W razie czego w drugiej ręce już nie masz jajka. A tutaj puszczają drona.
Idziemy na poziomki.
Ale. Już?
Tak.
Dawaj, Franek. Noga. No. Nie. Co to za pokurs?
Postaw go tutaj przed wodą, może sam się odłoży.
No wejdź do wody.
Nie.
Dlaczego sam?
Zobacz, ma, mama wejdzie.
Tata będzie cię trzymał za rękę.
Ja wejdę. O tak, zamocz.
No hop. Hop.
Zobacz. O, jaka zimna. O, wcale się mu nie dziwię. Franek?
Idziesz do mamy? Czekaj, podwinę ci. To się musisz wytrzymać. No się przewróci i wiesz co będzie.
Mhm. Czysty.
Mozzarella.
Gdzieś tak będzie czysty wreszcie.
Idź do mamy. Do mamy idź.
Daj. Trzymaj.
No co nie?
Chodź. Już się przyzwyczaiły nogi, zobacz. Już nie jest zimno.
Ale błoto, co? Franek.
Co mama nazbierała?
Co to jest? Po?
Middle.
Nie pomidor, poziomka. Dobra? Poziomka?
Poziomka.
Poziomka. Smakuje. Tyle zbierała. Masz?
Standardowo po śniadaniu wyruszyliśmy w drogę. I standardowo Franek znowu śpi.
A jedziemy do Wenecji. Zwiedzić i Frankowi pokazać. Trafiliśmy parking dwadzieścia cztery na dobę z prysznicem, więc zostaniemy na noc. Pozwiedzamy i jutro gdzieś pojedziemy.
Franek w Wenecji. Ile łódeczek, co Franek? Łódeczek. Prawie jakby randka. Prawie.
Przyzwoitką.
Zamówiliśmy same smaczne rzeczy. Będzie makaron i pizza. Franek będzie jadł pierwszy raz prawdziwy włoski makaron. Nie może się doczekać już.
Podmuchać? Tak? Siedź spokojnie, zaraz tata da.
To Franek miałeś makaron.
Tak, ale jest bardzo przy gorąco.
Podmuchaj.
No to dobrze. Nie może się doczekać.
Nie, nie rączką. Pociągnij tak. Zrób tak. Nie, nie rączką nie. Rączka nie. Dobrze.
Pyszne? Za dużo tata dał.
Mama chce spróbować?
Zaraz spróbuję.
Tata? Mm.
Więc taki mamy makaron. I mamy jeszcze pizzę. Idziemy w jakiejś bardzo, bardzo, bardzo wąskiej uliczce.
Ja nie chłodno.
Próbujemy dojść do głównego placu.
No to uważaj, nie poślizgnij się znowu. No. Śmieci tu? To nie są śmieci.
Lenek, co ty robisz? O nie, biegnie. Udało się. Doszliśmy wreszcie. A, z małym postojem. Na loda.
Daj, tacie już. Nie chcesz? Daj. Mami daj.
Mama. Ale skwar. Bazylika Świętego Marka. Pałac Dożów. Jak zwykle w remoncie. Za każdym razem jak coś zwiedzamy we Włoszech, to to jest w remoncie.
Trzeci dzień. Dojechaliśmy na camping Rialto pod Wenecją. No, chcieliśmy troszeczkę odpocząć, zrobić pranie i umyć się, więc wybraliśmy ten camping. Dojazd do samej Wenecji zajmuje dziesięć minut autobusem numer pięć. Polecam bardzo ten camping. Więc jak to wygląda w tej Wenecji? No, Jak to w Wenecji, są dużo kanałów, więc jeżeli jest dużo kanałów, to są, jest dużo mostków ze schodkami, więc ym, ludziom z dziećmi i z wózkiem, no to jest troszeczkę ciężko. Umęczyliśmy się niesamowicie, ale było warto.